Cześć kochani, cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem za 35 zł. Mamy dwie sztuki po 10 zł, jest to bajeczna kasa i pół miliona w banku. I trzy sztuki po 5 zł, super linie, kierunek kasa i premia. I co mnie bardzo cieszy na samym wstępie już tutaj, bo naddrapałam super linię i już utworzyła nam się jedna linia. Także z zerem dzisiaj na pewno nie wyjdziemy. A czy będzie plus, to się okaże. Zaczynamy drapać, zaczynamy od premii. Tu potrzebujemy do wygrania dwóch takich samych symboli. Możemy znaleźć również trzy takie same symbole. No i sprawdzamy, co nam przyniesie premia. Mamy kwiat, pik i trefl. Gra druga to Biedronka, kier i moneta. Chciałam już powiedzieć serce, ale to nie ta zdrapka. Gra trzecia. Mamy karo, podkowę i wiśnie. Gra czwarta. Wiśnie, złoto i winogrono. Gra piąta. Coś tu ciężko idzie. Kier, pik, podkowa. Gra szósta. Trzy różne. I gra siódma również nie przynosi wygranej. Także pierwsza zdrapka pusta. Zobaczymy, co na to kierunek kasa. Tu szukamy wygrywających liczb. Możemy znaleźć również symbol klipsu i wygrać przypisaną do niego kwotę. A wygrywające liczby w tej zdrapce to 11, 35, 19 i 34. A my mamy. Zaczynamy od 29, 1, 28, 6 i 37. Rządek drugi. Mamy 27, 18, 12, 9 i 33. Także zdrapka pusta. Super linię zostawimy sobie na koniec. Weźmiemy sobie teraz bajeczną kasę. W bajecznej kasie możemy znaleźć również worek z dolarami i skrzynię, która nam pomnoży wygraną dwukrotnie. A wygrywające liczby w tej zdrapce to 18, 13, 19, 3 i 11. I szukamy. Mamy 23, 24, 6, 34 i 21. Następnie 2, 32, 9, 4 i 33. Kolejny rząd 27, 35, 16, 40 i 28 również nie ma. Ostatnia szansa 17, 29. Mamy worek. Super. Już miałam mówić, że kolejna zdrapka pusta, a tu proszę. Coś tam wpadło. 12 to obok i kończymy 39, a pod workiem mamy 10 zł. Mamy zwrot, ale jest. Także super, kontrolne mamy 3 razy A. To co, pół miliona w banku. Tu podobna sytuacja, możemy znaleźć sztabki złota i bank. Bank pomnoży nam dwukrotnie wygraną. Wygrywające liczby w tej zdrapce. Mamy tak, 22, 34, 5, 18 i 17. I patrzymy. Mamy 21, 36 i 30, 16 i 12. Także pierwszy rządek pusty, kolejny 8, 1, 35, 33 i 14, też same oboki, 37, 6, 39, 29 i 19. No tak jak sypią tymi obokami, to może symbol któryś się pojawi. Zobaczmy, ostatnia linia, 23, kolejny obok, 3, 24, 13 i 9. Także ani wygrywającej liczby, ani symbolu. Pół miliona w banku puste. Kontrolne różne. No i została nam zdrapka super linie, pewniak. 8 symboli do końca, 2, 4, 6, 8, tak jest. I patrzymy, co dalej. Mamy tęczę i czapkę i szukamy i patrzymy, czy coś tu jeszcze dołożymy. Tęcza i czapka. Mamy tęczę i czapki brak. Ok. Następne symbole to kwiat i klucz. Mamy klucz i tutaj klucz. Następnie mamy kraba i popcorn. Krab i popcorn. Jest krabik, tu jest krabik. Tu mamy kraba i popcorn i tu jeszcze krab. I ostatnie dwa symbole to rolki i gwiazda. I sprawdzamy. Są rolki, jest gwiazda. Tu jest gwiazda. Tu mamy gwiazdę. Tu jest gwiazda i są rolki. I jeżeli niczego nie przeoczyłam, to zostajemy z jedną linią, a pod linią mamy 5 zł. Kontrolne mamy B, także wszystko się zgadza. Kochani, w dzisiejszym odcinku mamy 15 zł zwrotu, 10 zł w bajecznej kasie i 5 zł w superliniach. Mogło być gorzej, ale też mogło być lepiej. No nic, Lotto bawi się z nami dalej, my z nimi też. Także co, kochani, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa.